Co się dzieje, kiedy dochodzi do wydarzenia o charakterze traumatogennym? Nasz mózg zmienia sposób funkcjonowania. I ponieważ ja również o mózgu opowiadam najmłodszym pacjentom, również w takim wieku przedszkolnym, więc spróbuję <laughs> Państwu opowiedzieć właśnie używając metafory w taki sposób, jak ja rozmawiam z moimi najmłodszymi pacjentami o tym, jak działa nasz mózg. I w gabinecie do tego, żeby zrobić tą psychoedukację, używam pacynek. Warto się zaopatrzyć, jeżeli Państwu się spodoba oczywiście ta moja metafora, ta moja opowieść. Zaopatrzyć się w 3 pacynki. Będziemy potrzebowali sowy, będziemy potrzebowali kota i będziemy potrzebowali jakąś jaszczurkę albo kameleona, jakiegoś gada. <laughs> I u mnie te pacynki mówią, komunikują się nawzajem, ale w całej tej opowieści chodzi o to, żeby przekazać dziecku następującą treść, że w naszym mózgu mieszkają 3 zwierzątka. Właśnie taki gad. I gad odpowiada za to, że oddychamy, że czujemy, czy jest nam ciepło, czy zimno. On też sprawia, że nam burczy w brzuchu, że nam bije serce. I zwykle gad właśnie tak ma przymrużone oczy i czuwa, czy serce bije, czy oddychamy. I tak czuwa. Potem nad gadem, nad tym kameleonem ma legowisko kot. A kot jak to kot, potrafi czasem drapnąć, jak się zezłości. Koty też się boją różnych rzeczy. Koty czują różne emocje i zapamiętują te emocje. Koty też potrafią mruczeć i się łasić. I widzicie Państwo, ja też do pacjentów mówię to właśnie takim tonem, tworzę tą opowieść o kocie, który czuje. Jak mogą Państwo się domyślić, to jest układ limbiczny. I na koniec mamy sowę, czyli korę nową. I sowa odpowiada za najwięcej rzeczy, za to, że zapamiętujemy, uczymy się, nauczyliśmy się już chodzić, nauczyliśmy się już mówić. W tym wszystkim pomaga nam sowa. Ale zdarza się tak, Że się strasznie czegoś przestraszymy, zdenerwujemy, w zależności na jakim etapie werbalnym jest nasz pacjent. I wtedy ja mówię dzieciom w taki sposób, i wtedy sowa nam odfruwa i ster w naszym mózgu przyjmuje gad i kot, którzy na co dzień sobie spokojnie drzemią, prawda? Więc w taki sposób możemy również najmłodszym pacjentom opowiadać, co się dzieje w układzie nerwowym. Tutaj Państwo mają wersję dla dorosłych tej opowieści, że wyłączają nam się właśnie te najnowsze ewolucyjnie struktury mózgu, a włącza się, prawda, niższa struktura, układ limbiczny, szczególnie ciało migdałowate i hipokamp. Natomiast tutaj chciałam Państwu szczególnie przedstawić właśnie tą metaforyczną opowieść, którą ja opowiadam dzieciom, dlatego że tego typu psychoedukacja jest niezwykle pomocna później na dalszych etapach pracy z traumą, ponieważ ja używam tej metafory w bardzo wielu różnych porównaniach, jak mi dzieci opowiadają, co się wydarzyło w szkole. To jest niezwykle też bezpieczne dla dzieci z doświadczeniem traumy. Jak ja opiszę to na zasadzie, musimy trochę oswoić twojego kota, niż komunikat. Musimy sprawić, żeby w twoim życiu było mniej wybuchów złości, prawda? Więc tutaj chciałam Państwu opowiedzieć o wykorzystaniu tak naprawdę storytellingu czy metod terapii narracyjnej. To są też bliskie mi narzędzia pracy. Jedną rzecz to chyba bym chciała, żeby Państwo zapamiętali, że dzieci mają objawy dysocjacyjne, bo to nam umyka. I to jeżeli bym miała Państwa zostawić, to jest hasło dysocjacja, żeby się nauczyć pracować z wymiarem dysocjacyjnym, nauczyć się rozpoznawać, jakie mogą być typy dysocjacji, bo brak wiedzy o właśnie wymiarze dysocjacyjnym bardzo często blokuje nam procesy terapeutyczne, niezależnie od modalności, w jakiej pracujemy.